W dzisiejszym filmie chciałbym porozmawiać trochę na temat ograniczników przepięć, dlatego że jest to temat dość istotny, jeśli chodzi o instalacje fotowoltaiczne, również instalacje off-grid, i który ma duże znaczenie w przypadku jakichś przepięć oraz wyładowań atmosferycznych, które mogą spowodować bardzo poważne awarie tutaj w układzie instalacji fotowoltaicznej. W klasycznej rozdzielnicy ograniczniki przepięć w przypadku instalacji fotowoltaicznych są spięte do obwodu DC, czyli prądu stałego. Z uwagi na to, że źródłem jakby tutaj napięcia są panele fotowoltaiczne, które generują prąd stały i one będą źródłem po prostu napięcia, które może być zagrożone jakimiś tutaj niepożądanymi skokami napięcia. Może łatwiej nam będzie to wszystko pokazać na rozebranej rozdzielnicy. I teraz tak. Czym są tak naprawdę ograniczniki przepięć i jak one działają? Ograniczniki przepięć generalnie dzielimy na trzy rodzaje. Najbardziej popularne są to ograniczniki tak zwane warystorowe, gdzie elementem czynnym, który właśnie odpowiada za, można powiedzieć, bezpieczeństwo, jest warystor. Jak działa warystor? Żeby nie wchodzić tutaj w szczegóły i Was nie zanudzać, warystor jest to urządzenie półprzewodnikowe, którego rezystancja zmienia się wraz ze wzrostem napięcia. I teraz, jeśli podepniemy do takiego warystora do jednego i do drugiego końca źródło napięcia, to wraz ze wzrostem napięcia, w zależności od tego, na jakim napięciu ten warystor, na jakie napięcie jest przeznaczony, to wraz ze wzrostem napięcia maleje jego rezystancja. I jak to działa w praktyce? Wygląda to w ten sposób, że bo ten ogranicznik właśnie przykładowy znajduje się tutaj. I teraz w momencie, gdy na jego wejścia, tego właśnie ogranicznika, czyli tego de facto warystora, damy źródło zasilania plus oraz minus. Jeśli zostanie przekroczone napięcie znamionowe takiego ogranicznika, wówczas wykona on zwarcie, czyli ta rezystancja zmaleje do tego stopnia, że przejmie całe po prostu to wyładowanie, czy tam przepięcie, które do niego dotrze. <clears throat> Czyli w skrócie mówiąc, warystor składa się z tak naprawdę dwóch wejść. W przypadku oczywiście warystorów na prąd stały, bo jeszcze są warystory również na prąd zmienny, trójfazowe i tak dalej, ale my się skupimy na warystorach właśnie, które pracują na prądzie stałym. Ma on wejście bieguna dodatniego, ujemnego oraz wejście na uziemienie. I teraz Warystor wpinamy zawsze równolegle do obwodu, więc jeśli z paneli fotowoltaicznych, o tutaj mam trzy bezpieczniki zabezpieczenia nadprądowe z trzech paneli fotowoltaicznych. Jak widzicie, one są połączone równolegle i równolegle z tymi właśnie bezpiecznikami nadprądowymi należy włączyć właśnie ogranicznik przepięć. I teraz tak, w moim przypadku działa to w ten sposób. Warystor ma tak naprawdę trzy, można powiedzieć, główne parametry, czyli maksymalne natężenie I max, czy to natężenie maksymalne chwilowe, które może popłynąć przez warystor. W moim przypadku jest to 40 kA. I N, czyli natężenie znamionowe, czyli prąd, jaki może popłynąć, powiedzmy w pracy ciągłej jest to 20 kA. UC to jest, <clears throat> niektóre warystory mają jeszcze rozdzielenie na dwa rodzaje napięć. Jedno to jest napięcie robocze, maksymalne napięcie robocze i maksymalne również chwilowe napięcie robocze. Tu w moim przypadku jest to zakres napięcia, czyli między 60 a 120 V. 60 V jest to napięcie, jakie maksymalnie może popłynąć przez ten warystor i ten warystor na pewno nam nie zadziała, czyli ta rezystancja nie spadnie i nie stanie się nic niepożądanego. Jeśli natomiast przekroczymy 120 V, czyli to chwilowe napięcie maksymalne, wówczas rozpoczyna on swoje działanie i rozpoczyna się proces zwarcia po prostu tych biegunów dodatniego i ujemnego. I to służy temu, <clears throat> że prąd, który zostanie tutaj zwarty, jednocześnie zostanie odprowadzony ten ładunek do ziemi i dzięki temu zabezpieczy nam on kolejne obwody, jakie są dalej, czyli w tym przypadku jest to już regulator ładowania. No i de facto dalej magazyn energii, przetwornica i tak dalej. <clears throat> Więc jeśli miałbym to pokazać tak po kolei, to tutaj wchodzimy z panelami fotowoltaicznymi, następnie jest ogranicznik przepięć i dopiero za nim wchodzimy do regulatora, czyli ogranicznik przepięć ma nam za zadanie jakby przejąć cały niepożądany ładunek <clears throat> elektryczny, który pochodzi z jakiegoś wyładowania lub przepięcia. I teraz tak, jeśli chodzi o rodzaje ograniczników przepięć, wyróżniamy trzy klasy zabezpieczeń, czyli T1, T2 i T3. W moim przypadku jest to zabezpieczenie T2. Zabezpieczenie T1 stosujemy wówczas, gdy jest bardzo wysokie ryzyko wyładowań atmosferycznych, gdzie jest ryzyko bezpośredniego uderzenia pioruna. Między innymi jest to przypadek, kiedy mamy na przykład instalację odgromową. W moim przypadku, czyli zabezpieczenie T2, jest to zabezpieczenie, które jakby zabezpiecza nam układ przed wyładowaniami pośrednimi, czyli może to być na przykład uderzenie pioruna gdzieś w pobliskości i Sytuacja, gdy odłoży się jakiś indukowany prąd, czyli można powiedzieć, że to są zabezpieczenia przed takim prądem już wyindukowanym gdzieś z innego, powiedzmy tam źródła uderzenia pioruna i tak dalej. Czyli te zabezpieczenia, gdzie nie jest wymagane aż tak szybki czas reakcji i taka duża energia. I trzeci rodzaj zabezpieczeń, czyli T3, to już są zabezpieczenia urządzeń takich na przykład jak komputery czy inne urządzenia, które są wrażliwe na przepięcia. Takie zabezpieczenia na przykład warystorowe posiadamy również w niektórych listwach przepięciowych czy zasilaczach UPS na przykład domowych. I w tym momencie, jak widzicie, to jest zabezpieczenie układu DC, czyli zasilania, które idzie prosto z paneli fotowoltaicznych. To, co mamy z reguły w instalacjach domowych, szczególnie tych, które są budowane od niedawna, z tego co kojarzę, chyba już nawet jest obowiązek stosowania ograniczników przepięć. Tam są ograniczniki na prąd przemienny. One wyglądają nieco inaczej, dlatego że one są na prąd trójfazowy, czyli są trochę bardziej rozbudowane. Tutaj wchodzimy wtedy trzema fazami, ale zasada działania jest dokładnie ta sama. Tutaj jeszcze te ograniczniki w większości posiadają takie lampki kontrolne. Jeśli jest zielona, znaczy, że ogranicznik działa. Jeśli czerwona, znaczy, że ogranicznik już został jakby uszkodzony i należy go niezwłocznie wymienić. Dlatego, że ograniczniki przepięć to są urządzenia, które są jednokrotnego użytku. Jeśli już raz zadziałają, to należy je po prostu obowiązkowo wymienić na nowe. Prawidłowo działające ograniczniki, które już uległy takiej awarii i jakby spełniły swoje zadanie, <clears throat> to nawet dochodziło do takiej sytuacji, że one się wręcz stopiły razem z obudową. Więc to pokazuje, jaki duży wpływ właśnie na instalację ma takie zabezpieczenie przepięciowe i jak to może nas uchronić tutaj przed jakimiś wyładowaniami. Miejmy nadzieję i życzę wszystkim, żeby nie miały okazji zadziałać, a tym, którzy tutaj zastanawiają się, czy je założyć, ja jak najbardziej zalecam, żeby takie ograniczniki stosować nawet w instalacjach off-grid, gdyż no, często się zdarzy, że może dojść gdzieś faktycznie do jakiegoś przepięcia, czy nawet przypadkowego gdzieś zwarcia, no i wtedy taki ogranicznik no, może nas uratować. Jeszcze tylko Wam tutaj podpowiem, jeśli chodzi o ten zakres napięć. Ja w swojej instalacji mam panele połączone równolegle, tak jak widzicie tutaj. One pracują na napięciu około 40 V, więc musiałem wybrać ogranicznik, który ma napięcie 60 V. Nigdy nie stosujcie ograniczników, które posiadają mniejsze napięcie niż napięcie robocze. Pamiętajcie, że napięcie robocze waszej instalacji musi być mniejsze niż maksymalne napięcie, przy którym zadziała ogranicznik przepięć. To jest ważne. Jeśli macie przykładowo instalację, gdzie jest 45 V, jak u mnie na przykład maksymalnego napięcia, to stosujemy ogranicznik na przykład na 50 bądź 60 V. I tak jest w moim przypadku.
Mam nadzieję, że rozjaśniłem co nieco, jak to wygląda i to by było na tyle. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!